Borbo X D i dzisiaj nagramy yy, tego, tego Smilexa, bo chciał tutaj coś. Gilathiss dał mi na chwilę konto. Pozdrawia cię, youtuberów. No, już, już widzę jego czat tutaj napisał. No, nagrywam. Och, on nie wierzy, bo on chce od ciebie konto. On teraz nie może nagrywać, bo on coś tam robi. Leży i nie ma czasu. Więc ja mogę nagrać za niego, powiedział mi. Żebyś mu uwierzył, ja to wstawię. Wejdź se na kanał Maciek Borbo X D, zasubskrybuj, to jest jego drugie konto, serio. Nawet was zaprasza. A to przywitaj się, siema ludziska. Napisał. Spoko, o, spoko. Spoko, tutaj jest, chciałbyś na YouTubie, to będzie. No i teraz, niech teraz da mi to konto, znaczy, przepraszam, mu da konto, bo mi dał to konto, żebym nagrywał. No tak, żebyś wierzył, że on nagrywa, znaczy ja nagrywam i, i to tyle, cześć.